Chodź, zaraz zobaczymy atomówę.
No, pizgaj.
Czekaj, jeszcze nie. Tam wroga widziałem przed nami. Leży raz. Dwa obity. Dobra.
Pizgaj.
Leci grzybek?
Uważaj, bo tam snajper patrzy. Ale będzie. O, już pyrczy. Leci, już go widzę. Ale jebnie.
No kurwa, chcę dożyć tego momentu. Ła!
<laughs> Punkt, punkt!
Pół świata zajeb.
Ale jebło!
Ale ich tam skasował.
dwa tysiące punktów weszło.
Jak będą flankować z prawej.
Bazaj!
Kurwa.
Pod mapę wpadłem.
Snajper, na środku stoi, centralnie na środku.
Widzowie, wpadłem pod mapę, widzowie.
Czy to jest kurwa flara do chuja jebanego walca?